To ile już wy jesteście razem?
No sporo, ty zresztą wiesz, cwaniaczku. Przez ciebie to wszystko wyszło.
A ja szybko wiedziałem, szybko wiedziałem.
Ale wiem, że szybko wiedziałeś, ale też wiesz...
Ale nikomu nie powiedziałem.
Wiem, ale no fajnie zrobiłeś to, chapeau bas dla ciebie, za to, jakim dziennikarzem jesteś, bo zadałeś jedno pytanie, które jakby ona nie miała chwili, żeby przemyśleć odpowiedzi, tylko powiedziała, no pewnie, że wiedziałam.
O.
A ty zadałeś to tak po prostu na takim chillu. No i poszła lawina, ja to oglądam, mówię, no nie. No nie, i co teraz robimy? O, no nie. A ja mówię, przecież jak, wiesz, że gdyby nie ty, to byśmy nie wyszli na jaw.
A <laughs> kto tego bardziej nie chciał?
Obydwoje. My w ogóle jak zaczęliśmy, jak uznaliśmy, że no niestety zatraciliśmy się w sobie, niestety, stety. <laughs> Kocham cię bardzo. Misiu, jesteś moim największym stety. Jak uznaliśmy, że zatraciliśmy się w sobie, mówimy, kurczę, i co teraz? To nie taki był plan, bo my się dogadaliśmy na inne rzeczy, że po prostu będziemy się fajnie spotykać na luzie, na chillu. Ja nie chciałam związku, on nie chciał związku.
Tak, Friends?
Mieliśmy po prostu spotykać się, o. Nie chciałam związku i on też nie chciał związku.
Na te puzzle jogę.
Na co?
Na te puzzle jogę.
Na te puzzle jak mieliśmy się spotykać i...
No.
No i tak.
A kto jako pierwszy się zatracił?
Nie wiem, ale na 3-4 powiedzieliśmy sobie to samo. <laughs>
Dobra, okej, no i jak było z tym ujawnieniem się?
No i później jakby ja mam bardziej wszystko gdzieś i zawsze miałam mój cięty język i podejście do tego wszystkiego i żyję w takim podejściu, że artykuł żyje 24 godziny.
Hmm?
Alek nie. I Alek się bardziej tym przejmuje i bardzo mi było przykro patrzeć na niego, jak on to przeżywał. Najpierw wyszły artykuły z Julią Wieniawą, które nie były ładne. Później właśnie to i zaczęli dopisywać i te chamskie komentarze od tych kobiet, Boże, ten babiarz i tak dalej. I widziałam, że on to przeżywa, ale myślę, że super to znieśliśmy i byliśmy dla siebie wsparciem. Ja nie chciałam, żeby to wyszło, on nie chciał, żeby to wyszło. Chcieliśmy cieszyć się prywatnością, ale było tak to uciążliwe, że jakby ja chcę pójść do restauracji na kolację, ja chcę pójść do teatru, a musieliśmy chodzić po prostu w kapturach i kryć się i to było uciążliwe. I gdzieś tam powoli zaczęliśmy luzować, więc zaczęliśmy wychodzić i nie kryć się i uznaliśmy, dobra, co będzie, to będzie. Ale niech to samo naturalnie się wydarzy. Niestety naturalnie się nie wydarzyło, <laughs> ale trudno. No.
Półnaturalnie, ja wam pomogłem.
Tak.